Cześć, ja jestem zyntuu, a w tym filmie przedstawię wam dziesięć najlepszych tryhardowych kilofów do Fortnite. Zaczynajmy. Okej, a więc tak jeszcze przed odcinkiem chciałbym was bardzo poprosić, abyście wbili na mojego nowego Discorda. Link do niego macie w opisie. Bardzo bym się cieszył, gdybyśmy po tym odcinku dobili tam pięćdziesiąt osób oraz zachęcam was również do wpisania mojego kodu w Fortnite, czyli zyntuu. Na Discordzie możecie również pochwalić się, że wpisaliście go, za co otrzymacie dodatkowe bonusy, które są rozpisane na specjalnym kanale, kod zyntuu. No i co, my już lecimy z odcinkiem. Okej, a więc zaczynając od miejsca dziesiątego znajduje się na nim kilof od Sary Connor. Jego koszt wynosi tysiąc osiemset fałdolców i został on dodany dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Jest on fioletowej klasy rzadkości. A więc na miejscu dziewiątym znajduje się kilof Candy lub Minty Axe. Możecie to wybrać w zależności, który kilof wam się bardziej podoba. Mi osobiście bardziej przypadł do gustu kilof Candy. Kosztuje on tysiąc pięćset fałdolców i został dodany dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku. Jest on fioletowej klasy rzadkości. Natomiast kilof Candy Axe można było odebrać tylko za pomocą specjalnych, których nie dało się odebrać w Polsce, nie kupując ich na Allegro lub na innej stronce. Na miejscu ósmym znajduje się kilof Łom. Był on do odblokowania za wyzwania dzikiej karty. Został on dodany trzeciego września dwa tysiące osiemnastego roku i posiada niebieską klasę rzadkości. Miejsce siódme zajmuje pałka Harley Quinn. Jej koszt to osiemset fałdolców. Została ona dodana siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego roku oraz jest ona z serii D C. Na miejscu szóstym widzimy kilof Wizja. Jego koszt wynosi osiemset fałdolców. Został on dodany trzynastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Posiada on niebieską klasę rzadkości. Miejsce piąte zajmuje kilof Lodołamacz. Jego koszt to pięćset fałdolców i został on dodany szesnastego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku. Jest on zielonej klasy rzadkości. Na miejscu czwartym znajduje się kilof z serii The Walking Dead. Jego koszt wynosi tysiąc osiemset fałdolców, ponieważ jest on w zestawie razem ze skinem oraz plecakiem. Został on dodany szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku oraz posiada fioletową klasę rzadkości. Na miejscu trzecim, a zarazem pierwszym na podium znajduje się kilof Driver. Jego koszt wynosi pięćset fałdolców i został on dodany piętnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest on zielonej klasy rzadkości. Na drugim miejscu możemy zauważyć kilof Lewiatan Axe. Jego koszt to tysiąc fałdolców i został on dodany czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Na miejscu pierwszym, a zarazem ostatnim znajduje się kilof Różdżka. Jej koszt wynosi osiemset fałdolców oraz została dodana dziewiętnastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Posiada ona niebieską klasę rzadkości. I to tyle z tego odcinka. Ja wam dziękuję za oglądanie i zachęcam do zostawienia subskrypcji z dzwonkiem oraz łapki. Pamiętajcie również, że możecie wesprzeć mnie z kodem zyntuu w sklepie Fortnite. To tyle, cześć!